Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Oferujemy szeroki wybór kostki szlachetnej w cenie już od czterdziestu pięciu złotych za metr kwadratowy. Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Magazyn Miejski w czwartek, siódmego lipca. Witold Torbiarczyk, witam Państwa i zapraszam. Najpierw Krzysztof Ziętal, teraz Barbara Niekrasz-Mielczarek opuściła szeregi ratuszowego zespołu. I to nagle. Obie te osoby złożyły wypowiedzenia, chociaż podłoże każdego z odejść jest inne. Niepotwierdzone informacje mówią także o pożegnaniu się z magistratem koordynatora i doradcy samego prezydenta, czyli Marcina Andrzejewskiego. Urząd Miejski od poniedziałku nie komentuje zmian, jakie zachodzą w jego wnętrzach.
W ubiegłym tygodniu z pracy z miesięcznym wypowiedzeniem zrezygnował Krzysztof Ziętal, przez kilka lat specjalista do spraw rewitalizacji, a ostatnio plastyk miejski. Odszedł między innymi ze względów osobistych. Już z zawodowych wypowiedzenie prezydentowi wręczyła w ten poniedziałek Barbara Niekrasz-Mielczarek, która czternastego kwietnia została zatrudniona na stanowisku kierownika Wydziału Promocji.
Ja osobiście powiem, że ukazywanie się informatora, tak?
Zastąpiła Katarzynę Ignasiak, która także
Bo
Witam Państwa bardzo serdecznie, natomiast dzisiaj mamy praktyczny
niespodziewanie w marcu zrezygnowała z pełnienia obowiązków szefowej tego biura. W przypadku Ignasiak oficjalne szczegóły odejścia nie są znane, chociaż nieoficjalnie podobno są zbliżone do tych, przez które z pracy odeszła Barbara Niekrasz-Mielczarek.
Nigdy nie myślałem o radiu miejskim, tak? Natomiast oczywiście prowadzimy dalsze rozmowy co do tego, aby
Jak poinformowała naszą redakcję, to między innymi brak komunikacji z przełożonymi.
Dla mnie promocja to nie kosztowne imprezy i rozdawnictwo gadżetów, ale wielopłaszczyznowe działania w różnych sferach życia miasta. Przyszłam do pracy z dużym zapałem. Przez te kilka tygodni poświęciłam jej wiele czasu i energii. Chciałam dużo. Chciałam postępować zgodnie z obowiązującymi przepisami i literą prawa. Na pewno nie podjęłam pracy po to, by podpisywać faktury, co do których mam wątpliwości.
O jakie faktury chodzi, nie wiemy.
rozgłośnia na etapie.
Proszę zobaczyć dwanaście autobusów, dlatego wolałbym przyjąć taką formułę niż yy, yy,
Mimo próśb i prób kontaktu od poniedziałku nie udało się uzyskać w ratuszu komentarza dotyczącego kolejnego szybkiego odejścia pracownika. Nie dostaliśmy także potwierdzenia co do informacji o rezygnacji ze współpracy przez Marcina Andrzejewskiego, zajmującego się promocją i doradztwem. W ubiegłym tygodniu w czasie konferencji włodarze prośby o potwierdzenie plotek zbyli dość lakonicznie.
Znaczy póki co jeszcze obowiązuje umowa, więc jakby coś było na rzeczy, to bym powiedział. Na razie jeszcze się nie zakończyła współpraca.
Glo-
Generalnie niezmienne są tylko zmiany w urzędach, więc
Globalnie jest coś na rzecz.
Nieoficjalne źródła mówią, że to rezygnacja na chwilę. Współpraca ma być kontynuowana, ale w innej formie.
Miała być szalona wyprawa i piękne, zawsze dobrze zakończone przygody. Oby ta sytuacja miała szczęśliwy finał. Młodym podróżnikom objeżdżającym Europę kultowym zielonym Volkswagenem Transporterem Trójką bezczelnie skradziono pojazd. Samochód zniknął z parkingu Lidla w Rzymie. Ktokolwiek mógłby pomóc w odnalezieniu Volkswagena, proszony jest o pomoc.
Od ponad miesiąca są w podróży i choć mieli już trochę przygód, to takiego ciosu nikt się nie spodziewał. Wczoraj po południu uczestnicy wyprawy poszli na zakupy do Lidla w Rzymie. Volkswagena Transportera Trójkę, kultowy pojazd, którym przemierzają Europę, zostawili zamkniętego na parkingu. Gdy wrócili po kilkunastu minutach, pojazdu już nie było. W środku mieli wszystko: śpiwory, namioty, ubrania, część z nich również telefony. Sprawę zgłosili na policję. Niestety parking Lidla nie był objęty monitoringiem. Kamery na sklepie oczywiście były, ale nie dosięgały one terenu parkingu. Mężczyźni na własną rękę szukają teraz swojego ukochanego pojazdu. Na razie podróżnicy czekają na rozwój wypadków i mają ogromną nadzieję, że ich charakterystyczny pojazd uda się odnaleźć, a oni nie będą musieli rezygnować z wyprawy. Każdy, kto może w jakiś sposób pomóc podróżnikom, szczególnie w znalezieniu taniego noclegu w Rzymie, proszony jest o kontakt pod numerem telefonu sześćset dziewięć zero trzydzieści dziewięć sześćset pięćdziesiąt. Na pomysł zorganizowania niskobudżetowej wyprawy po Europie zielonym transporterem trójką wpadli dwaj kuzyni z naszego regionu, Maciej Juszczak z Zajączek w gminie Brzeziny i Bartek Frakowski z Racławic w powiecie ostrzeszowskim. Do nich dołączyło jeszcze czterech młodych mężczyzn marzących o zobaczeniu całego starego kontynentu. Polskę opuścili trzydziestego maja. Plan podróży zakłada odwiedzenie dwudziestu siedmiu państw, czyli przejechanie około trzydziestu tysięcy kilometrów. Trasę zamierzali pokonać w cztery miesiące. Obecnie dotarli do Włoch i przebywają w Rzymie, gdzie spotkała ich tak przykra sytuacja. Zobaczyli już Czechy, Węgry, Rumunię, Bułgarię, Grecję, Albanię, Chorwację i Słowenię. Trzymamy kciuki, by zły sen o kradzieży ukochanego, własnoręcznie wyremontowanego samochodu szybko się skończył i by młodzi podróżnicy mogli ruszyć na zwiedzanie kolejnych krajów.
Trwają wakacje, ale w szkołach wcale nie jest tak, że nic się nie dzieje. W wielu kaliskich placówkach albo właśnie zakończyły się remonty, albo dopiero co się rozpoczynają.
Nowa sala gimnastyczna w szkole podstawowej numer dwadzieścia dwa to największa inwestycja, która będzie prowadzona w tym roku w kaliskich szkołach. Wymiary nowej sali to sześćset dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych wraz z zapleczem i łącznikiem z budynkiem szkoły. Wyposażona będzie w drążki gimnastyczne oraz niezbędne elementy służące do gry w piłkę siatkową, koszykówkę i piłkę ręczną.
Wartość inwestycji to blisko milion trzysta tysięcy złotych. W wielu szkołach trwają już lub niebawem zaczną się drobniejsze inwestycje. I tak na przykład w zespole szkół gastronomiczno-hotelarskich zostaną zmodernizowane niektóre pomieszczenia. Szkoła podstawowa numer siedemnaście zyska kotarę oddzielającą sale gimnastyczne, a szkoła podstawowa numer sześć plac zabaw. Niebawem ma ruszyć budowa boiska wielofunkcyjnego przy szkole podstawowej numer dziewięć przy Żwirki i Wigury, a dla trzeciego liceum powstaje właśnie projekt ścieżki edukacyjno-przyrodniczej, o którą szkoła będzie walczyć w budżecie obywatelskim.
Która ma służyć no, zarówno naszym uczniom, jak i uczniom poszczególnych sąsiedzkich szkół, ale także mieszkańcom, po prostu otoczenie i myślę, że cała ta dzielnica bardzo mocno zyska.
Kopernik jest też już po zakończeniu dużej, poważnej inwestycji wartej pół miliona złotych. Zakończono właśnie wymianę sieci sanitarno-kanalizacyjnej. Szkoła długo czekała na ten remont, ponieważ stara instalacja dawała im się mocno we znaki.
Co kilka lat mieliśmy do czynienia z zalewaniem całych pomieszczeń, szatni, piwnic, a automatycznie także zniszczeniem no, mienia szkolnego i mamy nadzieję, że właśnie ta inwestycja poprawi tę sytuację.
Przed trzecim liceum jeszcze budowa sali gimnastycznej i parkingu, ale to w przyszłości. Natomiast przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego Kopernik, podobnie zresztą jak pozostałe szkoły ponadpodstawowe, zyska źródełko wody pitnej.
Będzie joga, malowanie mandali, chodzenie po linie, muzyka i tańce z mieczami, masaże i wedyjska kuchnia, ale przede wszystkim będzie dużo pozytywnej energii wysyłanej do świata i tych wszystkich, którzy jej potrzebują. W ten weekend w Kaliszu odbędzie się druga edycja projektu Światło Jogi dla Pokoju. Nasze miasto jest drugim po Częstochowie, w którym odbywa się impreza połączona z charytatywną akcją wspierającą walczącą z nowotworem Maję Krzykacz.
Światło jogi dla pokoju na świecie to autorski projekt nauczyciela jogi z Częstochowy Zbyszko Patyka. Dwudniowe spotkanie ma otworzyć uczestników na świat, jego problemy i pomóc tym, którzy potrzebują wsparcia.
Przesłaniem światła jogi jest właśnie rozprzestrzenić pozytywną energię do świata. Od nas, od ludzi, którzy chcemy pokój na świecie, który, którzy chcemy pomóc ludziom, którzy są w nieszczęściu, we wojnie. I przez nasz oddech, zrównoważony oddech, przez ćwiczenia, przez medytację chcemy przenieść to światło jogi, to, to tą pozytywną energię miłości.
Która ma jakby spojrzeć ze strony duchowej, rozwoju duchowego całego świata, wszystkich ludzi, którzy w tej chwili jakby stali się tacy bardziej zmaterializowani, nie myślą tak bardziej energetycznie, duchowo o emocjach, radości, miłości i i takich naszych wrodzonych pięknych uczuć, o których już zapomnieliśmy.
Zeszłoroczna edycja Światła Jogi dla Pokoju cieszyła się sporym powodzeniem wśród osób, które na co dzień mają do czynienia z jogą, ale też kaliszan, którzy zawitali do Parku Miejskiego. Dlatego w tym roku impreza potrwa dwa dni.
To już druga edycja w Kaliszu w tym roku, e, którą przygotowaliśmy w takim poszerzonym wydaniu weekendowo dziewiątego i dziesiątego lipca, ponieważ w zeszłym roku ta akcja miała powodzenia. Także mam nadzieję, że zachęcimy mieszkańców Kalisza, mieszkańców Kalisza i okolicy do poszerzonego programu.
W sobotę dziewiątego lipca wszystko zacznie się o dziewiątej rano przy pagodzie w Parku Miejskim. Tam malowanie mandali twarzy dzieciom i dorosłym, chodzenie po linie, joga dla dużych i małych, pokazy tańca góralskiego i z mieczami. O trzynastej uczestnicy zapalą uzdrawiający ogień pokoju, później mini koncert i zumba. O osiemnastej już w bloku blisko przy ulicy Chopina dwadzieścia trzy koncert gongów w wykonaniu Adama Lisa, który dedykowany jest dwudziestoletniej Mai Krzykacz zmagającej się z chorobą nowotworową. W niedzielę organizatorzy także zapraszają do Blokoblisko. Wszystko zacznie się o dziewiątej tańcem z drewnianymi mieczami dla dzieci, później joga żywiołów w wydaniu pomysłodawcy Zbyszko Patyka, joga dla kręgosłupa i joga w życiu codziennym oraz koncert gongów. Będzie też wedyjska kuchnia, masaż i malowanie mandali. Na imprezie nie zabraknie podopiecznych kaliskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt. Patronat nad światłem jogi dla pokoju objął portal fakty kaliskie kropka p l, magazyn miejski i miasto Kalisz.
Szlak kościołów drewnianych ziemi kaliskiej oraz szlak kulinarny Kaliskie Smaki to najnowsze letnie propozycje powiatu kaliskiego dla turystów. Zarząd powiatu chce zachęcić turystów do poznawania walorów ziemi kaliskiej.
Wędrując lub przejeżdżając szlakiem kościołów drewnianych, turyści zobaczą przepiękne ołtarze, krucyfiksy, rzeźby i obrazy. Drewniane kościoły ziemi kaliskiej to prawdziwe skarbnice kryjące w sobie kilkaset lat niezwykłej i barwnej historii. Do dnia dzisiejszego zachowały się w dobrym stanie i nadal zachwycają swoją konstrukcją.
Jest tych kościołów szesnaście, łącznie z kościółkiem na Zawodziu w Kaliszu i promujemy architekturę sakralną, drewnianą, promujemy walory architektoniczne tych zabytków.
Powiat chce się także pokazać od kuchni i to dosłownie, by dotrzeć do serc turystów przez żołądek. Dlatego oprócz szlaków kościołów stworzono także szlak kulinarny, który promuje regionalne przysmaki, między innymi kaliskie andruty.
Kaliskie Smaki, gdzie promujemy, pro, promujemy kuchnię kaliską. Tutaj zrzeszonych jest dziesięć przedsiębiorców.
restauratorów, właścicieli agroturystyki, również właścicieli lokali handlowych, gdzie można kupić kaliskie smaki, właśnie kaliskie potrawy z logo szlaku Kaliskie Smaki.
Powiat na wakacje to także szlaki rowerowe i muzea. Kraina nocy i dni cechuje się urozmaiconym krajobrazem, który najlepiej podziwiać z perspektywy roweru. Jeśli nie lubimy aktywnego wypoczynku, można zajrzeć do Muzeum Przemysłu w Opatówku, gdzie znajduje się największa kolekcja polskich pianin i fortepianów.
A ten wakacyjny podróżnik z Polski ma jeszcze chleb i trochę żółtego sera. Oprócz tego czterysta kilogramów obiadów, które choć liofilizowane smakują jak prawdziwe domowe. Zapewnia kaliszanin Bartek Czarciński. Żeglarz od dwóch tygodni kontynuuje samotny rejs dookoła świata bez zawijania do portów. Jak radzi sobie na morzu? Posłuchajmy.
W roczną podróż dookoła świata bez zawijania do portu Bartek zabrał wcześniej zliofilizowane jedzenie. Takiej obróbce poddano niemal czterysta kilogramów domowych obiadów, w tym dwieście pięćdziesiąt porcji różnych zup. Wziął też pięć bochenków chleba, które wytrzymały aż dwa tygodnie. Kaliszanin planuje jednak własne wypieki. Bartek bardzo chwali sobie domowe jedzenie, które przygotowały dla niego kobiety jego życia, czyli żona, mama i teściowa. Do tej pory w pokładowym jadłospisie pojawiły się następujące pozycje: zupa kalafiorowa, zupa ziemniaczana, makaron z sosem teściowej, golonka pieczona z ziemniakami i kapustą z kminkiem, schab w buraczkach z kaszą jaglaną, flaki wołowe, gulasz wołowy z makaronem, pancotto z cukinią i indykiem oraz koszotto z buraczkami i kurczakiem. dwudziestodziewięcioletni Bartek Czarciński z Kalisza wyruszył w samotny rejs dookoła świata. Już w trzecim dniu wyprawy jego łódź Perła, którą sam budował przez ostatnie sześć lat, zderzyła się ze statkiem. Kaliszanin musiał wrócić do Polski, by dokonać niezbędnych napraw. Od dwóch tygodni kontynuuje podróż życia. Przez rok zamierza samotnie opłynąć ziemię bez zawijania do portów. Obecnie jego Perła znajduje się w kanale La Manche. Za kilka dni powinien znaleźć się na szerokich wodach Atlantyku.
Podobno za mundurem panny sznurem, ale nabór do Straży Miejskiej Kalisza nie cieszy się dużym zainteresowaniem. Do poniedziałku chętni mogli składać dokumenty aplikacyjne. Są trzy wolne miejsca, a kandydatów jest dziewięciu. Więcej na ten temat znajdziecie na portalu fakty kaliskie kropka p l. I tą informacją kończymy czwartkowy magazyn miejski. Dziękuję Państwu za uwagę. Ja udaję się na krótki, zdrowotny urlop, a zatem do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Sponsorem prognozy pogody jest fabryka firanek i koronek Haft z Kalisza.
Dzisiejszy wieczór będzie pogodny z siedemnastoma stopniami Celsjusza. Noc pochmurna, temperatura spadnie do dwunastu stopni. Piątkowy poranek z zachmurzeniem całkowitym piętnaście stopni wskażą słupki rtęci. W ciągu dnia maksymalnie dwadzieścia trzy stopnie. Będzie pochmurno, ale z możliwymi przejaśnieniami. Ciśnienie wyniesie tysiąc cztery hektopaskale.